Witam i pozdrawiam Was. Kolejny temat. Tanio, drogo, wartość.
To jest, witam Was. Kolejny taki temacik. Bardzo często spotykamy komentarze pod różnymi filmami, bo jakie to jest drogie, to jest za drogie, to za dużo kosztuje i tego typu rzeczy. Tylko kto teraz określa, czy coś jest dla kogoś drogie, czy tanie? Kto określa te wszystkie na rynku, te ceny i tak dalej, i tak dalej. Bo często niektóre rzeczy rzeczywiście są dużo tańsze, a są po prostu dużo, dużo drożej sprzedawane. Ma wszystko z tym związek, że ktoś, kto to wyprodukował, sprzedaje to przeważnie tanio. Następnie kupuje to jakiś dystrybutor, ten znowu to sprzedaje dalej do magazynów, magazyny znowu to sprzedają do jakichś małych dostawców, dostawcy sprzedają to do sklepu. Czasami ta siatka może być jeszcze dłuższa. I tutaj właśnie na tym się robi te ceny. Tutaj to wszystko po środku. Ci zarabiają najwięcej na tym wszystkim niż ten ostatni i ten pierwszy, którzy to zrobili. Także tu jest pierwszy taki problem tego wszystkiego. Ale można to jeszcze całkowicie obrócić w drugą stronę. Ile warte jest tobie twoje życie? Bo jeżeli pewne rzeczy potrafią uratować, załóżmy, zdrowie czy coś innego i pomimo tego, że są troszeczkę droższe, to co wybierasz w tym momencie?
Czy to jest wartość dla ciebie? Ty idziesz do lekarza? Ile razy ty możesz? Czy to wartość dla ciebie? Masz taki duży plik receptów i takiej dużej ilości magicznej pigułki,
Całe szafy pełne.
kiedy na ten trzy pytanie twój reakcja jest na wszystko trzy razem. Jest tak? Proszę bardzo. To znaczy ten informacja, nasze doświadczenie, które my mamy, które chcemy
Przekazać dalej, to po prostu nie jest nic dla ciebie i marnujesz po prostu swój czas na tym kanale, także może lepiej idź pooglądać coś innego. <laughs>
albo zobacz telewizorem, czytaj gazetów, czytaj ten Tygodniowa albo miesiąc.
Miesięczniki, czy nie wiadomo co jeszcze.
I albo zobacz telewizor, bo to jest naprawdę szkoda na twój czas. Bo twój czas, twój świat leży na całe inne tematy. To nie jest problem dla nas, to nie musi być problem dla ciebie, ale kiedy ty chcesz mieć dobrze informacje, ale ty czujesz, ty nie pasujesz do naszych kanałów, no proszę, to zobacz.
Tak, szkoda, szkoda czasu. Lepiej przejść na gdzieś indziej.
I tutaj żegnamy na ten ludzi.
<laughs>
Nie, pozdrawiam i wszystko najlepszego na twój reszta życia.
Tak. <laughs> Niestety, są tacy ludzie, którzy po prostu wolą zaoszczędzić na jedzeniu, wolą kupić ten najgorszy syf, jaki jest, z tymi najgorszymi dodatkami w środku, jakie są, żeby tylko i wyłącznie zaoszczędzić. Niestety nie pomyślą tutaj na tym, że to, co tutaj zaoszczędzili, załóżmy 50 groszy, że za chwilkę wydają to na coś innego, bo jeżeli zdrowie się posypie, to wtedy leci dopiero gruba kasa. To wtedy ludzie wydają wszystko, zadłużają się, biorą kredyty, nie wiadomo co jeszcze. Całe rodziny wtedy idą z tak zwanym Titanikiem na dół przez takie coś. A dlaczego? Bo chciało się zaoszczędzić 50 groszy. To jest bardzo często taki przykład, ponieważ my to często widzimy. A nie lepiej jest zjeść, tak jak my, coś wartościowego, ale za to dużo, dużo mniej? Ja wiem, że na początku jest wielki problem, żeby się przestawić z takiego talerza jedzenia, które jest absolutnie niewartościowe, które nam szkodzi, na taki mały talerzyk z jedzeniem wartościowym, które dopiero odżywia nasz organizm. To jest wielki skok. Naprawdę to jest wielki skok. Tego nie zrobisz w jeden dzień. Nie ma szans. To trzeba powolutku zrobić. To nie jest wskazane, żeby to robić w jeden dzień. Ale kupując dużo taniego jedzenia, mamy taką górę, ale wartości w tym nie ma. To tak samo jest jak z karmą do psa. Jak się kupuje tanią karmę, ja kiedyś taką jeszcze kupowałem, bardzo tanią taką, zwykłą, marketową do psa. Ten pies zjadał tej karmy, czasami nawet i 3 takie kubki potrafił zjeść. I zrobił też masę odchodów po tym. Dużo, wszędzie tego pełno było. Trzeba było zbierać z rana.
Odkąd kupuję mu porządną karmę, tak zwaną mięsną, gdzie jest praktycznie samo mięso, duża ilość mięsa i tak dalej, nie ma tam jakichś zbóż tego typu, to jest wszystko wyciągnięte. Oczywiście ta karma jest z 5 razy droższa od tej taniej. Ale wyobraźcie sobie, że ten pies teraz i 5 razy mniej je <laughs> niż tamtej.
I również mniej praca na rano.
Tak, i również mniej się załatwia, ponieważ on dużo lepiej strawia ten wszystkie pokarm, więcej wartości z niego czerpie, czuje się lepiej i wygląda lepiej, futro się błyszczy i na dodatek wiem, że on nie zachoruje na tej karmie, ponieważ to jest to, do czego go natura przystosowała, a nie do jakiegoś syfu, który tam jest i który można tanio nakupić tylko i wyłącznie po to, żeby się zapchać.
Wygląda lepiej,
No to zapchać to się można, nie wiem, no. Byle czym się można zapchać. Nawet papierem toaletowym można się zapchać, jak będzie taka potrzeba. Ale co z tego przyswoisz, z tego papieru toaletowego? No nie za bardzo, nie? Nie idealne pożywienie dla nas. No ale głodu nie będzie. <laughs> To jest takie typowe, dziwne myślenie, którzy ludzie nie zdają sobie sprawy, co sobie rzeczywiście z tym robią. Jaką krzywdę sobie tutaj tym robią. Dlatego to jest warte do przemyślenia, czy aby na pewno zawsze to najtańsze jest takie dobre.
bo na przykład kiedy zobaczymy, kiedy startowamy na zmieniać nasze jedzenie, blenderów, mikserów,
Tak. No, trzeba było kupić, to też trzeba było wydać i te tanie też się paliły, się psuły, zamiast kupić jeden duży, lepszy. Ale ja też wtedy tak myślałem, ach, nie wydam przecież prawie 2000 na blender. To jest bez sensu, jak tu mam w sklepie za 80 zł. No, tylko się spaliło później z takich z 15, tych po 80 zł i już miałem jeden duży. I na końcu i tak musiałem ten duży kupić, a tam to wszystko straciłem. <laughs> To samo było z wyciskarkami.
ja rozumiem ten ludzi, którzy nie mają starczy pieniądze, specjalnie w tym czasie. To ja rozumiem doskonale, ale my zobaczymy nie tylko na ten czas. My zobaczymy na... We kijken verder.
<laughs> Dłuższym polem. Po prostu. Z rozpiętością czasową. Bo my staramy się myśleć już na przyszłość, że jak coś zrobię z moim zdrowiem na przykład, Zastanowię się, czy jak zjem dzisiaj to, czy mi to za jutro, pojutrze, za 2 dni mi to nie zaszkodzi. Tak ja już myślę czasami. Ponieważ zauważyłem po moim organizmie, że jak zjem coś, co nie jest dla mnie dobre, to mi to za 2 dni jakimś cudem wyjdzie przez organizm i się pokaże. Się objawi w jakiejś dolegliwości. Cokolwiek by to nie było. Wtedy potrafię to bardzo szybko powiązać. Mówię, aha, to było to, no jednak, no nie było dobre, nie?
To jest tak samo, kiedy ja jadłam ten Zeeuwse bolus. A to nie było jeden, to było 4 albo 5 za jeden raz.
No i niestety, no i to jest taki problem z tym wszystkim później, bo to się zemści niestety. Także czy wszystko na pewno jest aby takie drogie, jak to się mówi? Bo mi się nie wydaje, żeby to wszystko było aż takie drogie. Jak popatrzymy, że będziemy tego mniej zużywać, to wcale nie jest drogie, się okazuje. Tylko, tak jak mówię, to jest proces. Tego nie zrobisz w jeden dzień. To może potrwać nawet i lata, żeby się przestawić do takiego stopnia, jak my się przestawiliśmy. To nie jest prosta sprawa. I na początku taki zimny odwyk wcale nie jest taki zły. Po głodówce przecież zawsze jadło się o połowę mniej od razu. Przed głodówką zjadłem taki talerz, po głodówce wziąłem ten talerz i zjadłem tylko połowę. Mówię, puf, coś nie bardzo, nie zmieści mi się więcej. Ale jakbym teraz się przejadł i bym to znowu wcisnął w siebie, to już zostanę na tym poziomie, to już ten talerz znowu będzie ok dla mnie. Ale tu jest ta sztuka, że jak wtedy dojdę do tej połowy, poczuję, o jest ok, jest full, to już dalej nie jem. I nie wciskam tego na siłę w siebie. Bo znowu wrócę z powrotem do tego, gdzie byłem. Żołądek się rozciąga. To jest gumka. Jak on się skurczy, to niech lepiej taki zostanie, jak jego natura przewidziała.
Ekstra praca na twoje wątroba, twoje nerki. Wszystkie twoje organy są znowu atakowane, kiedy te zbierasz znowu taką ilość.
Powiem inaczej.
I prawie zero wartość.
Ja powiem jeszcze inaczej. Im więcej zjemy, tym krócej będziemy żyć. Ponieważ ilość pożywienia jest tutaj związana z długością naszego życia. Im więcej będziemy jedli, tym więcej tracimy energii, żeby to strawić. Czyli im więcej jemy, tym krótsze nasze życie. Im mniej jemy, tym dłużej będziemy żyli. To jest jak gdyby, można to określić jako baterię jak gdyby. Czyli im więcej zjesz, tym więcej prądu trzeba zużyć z tej baterii, żeby to wszystko strawić i posprzątać. Im mniej zjesz, tym mniej prądu z tej baterii się zużyje i starczy na dłużej. Takie proste, chłopskie rozumowanie. Jako inny przykład możemy podać jeszcze tani sweterek i drogi sweterek, tak zwany t-shirt. Co dla Ciebie będzie tanim sweterkiem, czyli takim załóżmy za 5 zł. Idealnie kupiłem sobie sweterek za 5 zł, cieszę się, fajnie, pięknie, zaoszczędziłem.
Dla ciebie to było tanie. Dla kogoś innego oznacza to nawet i stratę życia. Ponieważ tam, gdzie są produkowane takie tanie sweterki, często ci ludzie siedzą pozamykani w tych fabrykach, duszą się w tych chemicznych oparach, w tym wszystkim, mają kontakt z tą chemiczną wodą, która tam jest używana do tych kolorów, do tego wszystkiego. Ja taki reportaż kiedyś widziałem stamtąd, to jest paskudnie. Wylewana jest ta woda, tam wszystko do rzek. Ludzie nie mają co pić, nie mają skąd brać wody, ta woda jest zatruta, ona jest kolorowa, dosłownie różne kolory wody lecą. Tak jak te ubrania były farbione, tak to wszystko jest tam wylewane. I dla nas to był tani sweterek, cieszymy się, a z drugiej strony ktoś przez ten sweterek umiera. Najgorsze w tym wszystkim jest, że ten tani sweterek, bo ja też taki kiedyś kupiłem i tak przerobiłem, to ten tani sweterek wytrzymał 3-4 prania i się rozleciał. I tyle było z tego. Tam materiał jest do bani po prostu. To nie trzyma się długo i to nie będzie miało praktycznie sensu. Czyli znowu mamy to samo. Kupujemy coś taniego, cieszymy się, że był tani. Nie dość, że zaszkodziliśmy komuś z drugiej strony planety całkowicie, to jeszcze nam się za chwilkę rozleci i tak trzeba będzie kupić znowu następny. Kolory wypławieją, zrobią się takie kulki na nim, zrobi się przezroczysty jak siatka, aż w końcu się porwie na same szmaty i tyle z tego było. Ta jakość nie przekłada się na to wszystko. Z drugiej strony możemy popatrzeć, ile ktoś jest w stanie zapłacić za ręcznie zrobioną sukienkę na przykład. To już całkiem inna bajka. Jeszcze z innej strony możemy popatrzeć, czy chcemy chodzić wszyscy tak samo, jak takie parówki w sklepie, wszyscy w tych samych kolorach, w tych samych ubraniach, czy chcemy mieć coś unikatowego. Jeżeli chcemy coś unikatowego, zróbmy to sami.
I kiedy my robimy to sama w domu, mamy terapię, bezigheidstherapie,
Tak, zajęcie,
mamy kreatywność
koordynacja oko, ręka się poprawia.
i kiedy na przykład ja nie umiem nic na maszynę, bo po co ja nie chcę, w ogóle ja nie chcę umieć to, bo to jest tuk, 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 tuk. I to jest dla mnie stres. To jest tak samo, kiedy byłam młoda, robiłam grę na piano i na orgel.
I kiedy tam jest metronom, tyk, tak, tyk, tak. To jest stres dla mnie. To jest tak samo, kiedy jest taki duży zegar i te cały czas te słyszysz ten ruch o ten.
Tego zegara cały czas. Także nad tym też można się troszeczkę zastanowić, bo tak jak mówiłem, nie wszystko, co jest tanie, jest dobre. Jeżeli nie jest bezpośrednio niedobre dla nas, to może kogoś innego to trafiać, co kupujemy.
Na przykład z powrotem na ten sukienki. Kiedy sukienki jest robione na ręczne w Anglii. Kiedy ty chcesz mieć to i to, taki sukienka, pieniądze na godzinę na ta praca to jest 15 funtów. I to jest ogromna ilość, ale w ogóle to nie jest masa produkcja.
Tak, tak.
Bo ty zapłać ten ilość, co jest, co ta wartość dla ciebie.
Potrzebujesz
Ale na przykład ja nie umiem robić ten rzeczy na maszynę. Albo ty nie umiesz ten rzeczy na maszynę. Ale ty masz bardzo dobrze zielone palce. I ty wiesz, twój sąsiadki, albo on czy ona, oni umie ten praca na maszynę. To znaczy, ja zbieram mój, i to jest normalnie w Holandii, ja zbieram ten kawałek de lap stof die ik nodig heb.
materiału,
Ja zbieram to do oni. Oni robią to do mnie i en in ruil daarvoor doe ik hun tuin verzorgen.
a w zamian za to na przykład ona zrobi im ogródek do porządku, doprowadzi. Także taki troszeczkę handel wymienny też, który tam do dzisiaj nadal trwa.
I to nie jest coś od dzisiaj. To było też robione dawno, dawno, dawno lat temu.
Tak. Dobra, moi drodzy, także temat do przemyślenia. Także tyle na dziś. Pozdrawiamy Was. Trzymajcie się, hej.
Do następnego razu. Pa i nasze zdrowie w nasze ręce.